Deska na elewacji to stylowa dekoracja, która uatrakcyjnia wygląd domu. Naturalne drewno jest jednak kosztowne i wymaga konserwacji. Doskonałą alternatywą jest zastosowanie tynku modelowanego Foveo-Tech TSS 05, za pomocą którego można uzyskać efekt słojów drewna, które do złudzenia przypominają naturalną deskę. Co zyskujesz? Oszczędność pieniędzy, szybki i prosty efekt, wyjątkowość dekoracji, trwałość na lata. Produkty potrzebne do wykonania efektu deski. Podkład gruntujący Foveo-Tech PA10, tynk modelowany Foveo-Tech TSS 05, bejca Foveo-Tech BD05, stempel Foveo-Tech SD05. Przygotowanie podłoża. Podłoże powinno być trwałe, mocne, czyste, wysezonowane i ustabilizowane pod względem chłonności. Tak przygotowane podłoże należy pomalować podkładem gruntującym Foveo-Tech PA10 lub Foveo-Tech PN30. Przygotowanie tynku modelowanego TSS 05. Tynk modelowany TSS 05 jest gotową do użycia masą w kolorze białym. Przed zastosowaniem należy go przemieszać za pomocą mieszadła wolnoobrotowego. Produktu nie należy rozcieńczać, lecz nanosić o oryginalnej lepkości roboczej. Wykonanie warstwy wyrównującej. Na suchą warstwę farby gruntującej za pomocą pacy ze stali nierdzewnej nanosimy tynk równomiernie na grubość około milimetr do 1,5 mm. Czynność tę wykonujemy na całej powierzchni roboczej, stosując łączenie masy na mokro. W trakcie podsychania tynku zaleca się wygładzić powierzchnię w taki sposób, aby nie pozostawić zgrubień, uzyskując w ten sposób jak najbardziej gładką warstwę wyrównującą. Tak wykonaną warstwę tynku pozostawiamy do wyschnięcia na minimum 12 godzin. Wykonanie warstwy z wzorem deski drewnianej. Przed przystąpieniem do nanoszenia warstwy dekoracji należy wybrać kierunek, w jakim będziemy wykonywać wzór słoi deski, to jest poziomo lub pionowo. Na wyschniętą pierwszą warstwę tynku nanosimy masę o grubości około 2 mm i szerokości roboczej odpowiadającej około 5 szerokościom stempla. Na jeszcze mokrej powierzchni tynku za pomocą stempla SD05 kreujemy wzór, przeciągając go w wybranym wcześniej kierunku, jednocześnie wykonując krótkie ruchy nadgarstkiem. Najwygodniej stempel prowadzić oburącz, lekko dociskając do masy tynku. W celu uzyskania bardziej niepowtarzalnego wzoru deski zaleca się wykonywać ruchy nadgarstkiem w sposób płynny oraz odwracać stempel o 180 stopni przy wykonaniu słoi w kolejnej linii roboczej.
Wzór wykonujemy na całej powierzchni roboczej, stosując łączenie masy na mokro. Stempel pomaga w łatwy sposób uzyskiwać wzór słoi, jednak wymagane jest, aby czyścić go regularnie z zebranej masy. W celu dodatkowego poślizgu stempla naniesioną masę można zwilżyć wodą za pomocą spryskiwacza ogrodowego. W przypadku wykonywania dekoracji w narożnikach wewnętrznych istotne jest, aby dostosować stempel SD05, zmieniając jego kształt poprzez obcięcie jednego z jego boków. Dopasowany kształt stempla umożliwi wykonanie wzoru w tym miejscu, zachowując taką samą strukturę. Ostre krawędzie struktury na tym etapie prac zaleca się wygładzić za pomocą pędzla malarskiego. Czynność tą wykonujemy delikatnie, bez docisku na lekko podeschniętym tynku. Jeżeli chcemy zachować wielkopowierzchniową strukturę drewna, tak wykonaną dekorację pozostawiamy do wyschnięcia na minimum 24 godziny. W przypadku wykonania fug imitujących pojedyncze deski, do prac należy przystąpić wcześniej, to jest minimalnie 30 minut od zakończenia prac z kreowaniem wzoru. Na podeschniętej, suchej w dotyku, ale nie utwardzonej jeszcze dekoracji rozmierzamy kształt i wielkość wzoru desek, wykorzystując do tego najbardziej dopasowane narzędzia. Wykonanie fug polega na nacięciu nieutwardzonej dekoracji za pomocą np. trzpienia rączki malarskiej. Czynność tą wykonujemy przykładając poziomicę do powierzchni roboczej i delikatnie przerysowując narzędziem zgodnie z rozmierzonym wcześniej kształtem deski. Ważne jest, aby nie przebić się do warstwy podkładu. Szerokość fugi zależy od dobranego narzędzia. Tak powstały wzór może posiadać luźne elementy podeschniętej masy, które należy usunąć pędzlem lub po pełnym wyschnięciu papierem ściernym, a następnie odpylić. Barwienie. Przed przystąpieniem do barwienia należy wybrać kolor według proponowanych receptur kolorystycznych. Niezależnie od wybranego koloru bejcę nanosimy łącznie w dwóch warstwach, tak aby w rezultacie uzyskać trwałą w czasie dekorację. Przed użyciem bejcy zaleca się jej zamieszanie. Na całkowicie wyschniętą strukturę za pomocą pędzla nanosimy pierwszą warstwę bejcy wzdłuż słoi. Lekko ją rozcierając, tak aby nie powstały zacieki. W celu komfortowej i szybszej pracy czynność samego nanoszenia bejcy można wykonać za pomocą wałka, a następnie pędzlem wycieniować wybarwienie tak, aby uzyskać efekt barwionej deski. Barwienie na całej powierzchni roboczej wykonujemy tak, aby łączyć kolejne fragmenty na mokro. Kolejną warstwę bejcy po wyschnięciu poprzedniej, to jest po 2 do 4 godzin, nanosimy dokładnie w taki sam sposób. Tak wykonane barwienie pozostawiamy do pełnego wyschnięcia na minimum 24 godziny.